Duch Pański posłał mnie, abym opatrywał rany serc złamanych. Panie Jezu, dzisiaj stajemy przed Tobą trochę bardziej świadomi i otwarci, dziękując Ci za to, że dałeś nam życie, ale jednocześnie z prośbą, abyś w to życie wkładał nieustannie swoją miłość, miłość, która zamyka się w Najświętszym Sakramencie ołtarza, zamyka się w Eucharystii. Stajemy przed Tobą, ponieważ ta nasza ziemia jest wielokrotnie zraniona, w wielu miejscach wyschnięta, popękana, a nasze serce w różnych miejscach nosi znaki złamania bądź jakieś bolesne blizny. Prosimy Cię, Panie, aby Twoja obecność wśród nas, tak mocna, żywa, prawdziwa w Eucharystii, przelewała się na nasze serca, na nasz umysł, na nasze ciała, całe nasze istnienie, na ziemię naszego człowieczeństwa, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Kochani, ostatni nasz wieczór, nasze spotkanie, zamyślenie adwentowe. Dzisiaj chciałbym poświęcić ten wieczór tematowi, który jest również związany z Eucharystią, ale już który nas z tej Eucharystii wyprowadza do życia, a mianowicie poświęcić ten dzisiejszy wieczór naszej gotowości do przyjęcia tego, który nadchodzi. Również naszej gotowości do przyjęcia tego, kto jest inny ode mnie. Tą właśnie gotowość, otwartość ćwiczę w sobie i również w ten sposób wiem, że to jest znak obecności Pana Boga we mnie. W swojej ostatniej encyklice, którą papież Franciszek skierował do nas wszystkich, dając nam do przemyślenia myśli o braterstwie, zwraca naszą uwagę na różne zranienia właśnie w tej naszej drodze do tego, żebyśmy byli wzajemnie dla siebie otwarci.
Znajduje się tu taki mały fragment, którym Ojciec Święty wzywa nas, żebyśmy spojrzeli na człowieka zranionego. Chodzi o pewną wrażliwość, żeby zobaczyć tego, który jest inny ode mnie i że on ma jakieś zranienia i potrzeby. Ale być może, że w tym obrazie odnajdziemy się też sami. Spójrzmy na tego rannego. Czasami czujemy się jak on, mocno poranieni, leżący na ziemi przy drodze. Czujemy się też opuszczeni przez nasze instytucje, bezbronne, czasami źle wyposażone. W zglobalizowanym społeczeństwie istnieje elegancki styl patrzenia w inną stronę, co praktykuje się często, a mianowicie pod pozorem politycznej poprawności patrzy się na cierpiącego człowieka, jednocześnie go nie dotykając. Pokazuje się go w transmisjach na żywo, ale w żaden sposób nie dotyka go się tak, aby on doznał ulgi w cierpieniu. Takie współczesne przełożenie słów Ewangelii, kiedy Ojciec Święty pomaga nam zrozumieć, w jakim problemie, kryzysie znalazł się świat współczesny, zwłaszcza nasz świat, świat, w którym żyjemy, nasz kraj, świat europejski, nasz kraj, Polska, gdzie również wiele z tych spostrzeżeń papieża zaczyna się już przedzierać. A zatem ci ludzie ranni, wobec których inni reagują tym obchodzeniem go z daleka albo oglądaniem tylko przez ekrany, że to się już dzieje pomiędzy nami i to jest kolejny raz, kiedy zwracam uwagę, dlaczego ja muszę zbliżać się do Eucharystii. Ponieważ Eucharystia sama w sobie jest życiem i źródłem życia. A ja tego życia sam w sobie nie mam. I jeśli nie będę go nieustannie otrzymywał z zewnątrz od Boga, który mnie stworzył, to zamienię się w ziemię suchą, spieczoną, popękaną, która po prostu będzie martwa. A to, że dusza jest martwa, poznajemy nie od razu po tym, że człowiek jest jak nieboszczyk w grobie, ale najpierw poznajemy to po tym, że obniża się moja zdolność do współodczuwania z innymi.
Kiedy ja jestem na Eucharystii, to Jezus podnosi moją wrażliwość, ale On nie uwrażliwia mnie w taki zły sposób, jak czyni to dzisiaj świat, pobudzając we mnie wiele niepotrzebnych, a czasami niebezpiecznych uczuć i emocji, takich jak na przykład agresja, przemoc, wściekłość. Kiedy Pan Jezus podnosi moją wrażliwość, to budzi się we mnie wtedy przede wszystkim ta większa zdolność do odczuwania tych, którzy są dookoła mnie. Jeżeli będę blisko z Jezusem i często przebywał, to ta wrażliwość będzie zdolna nawet przeniknąć ekran telewizora, bo będę zdolny do współodczuwania, a zatem będę zdolny do reakcji. Nie tylko do tego, żeby przeżyć wzruszenie, ale będę zdolny do tego, żeby podjąć działanie. To jest właśnie to prawdziwe współodczuwanie, a zatem kiedy ja tworzę więź z innymi, ale zaczyna się to tu, gdzie bije źródło w Eucharystii, tu, gdzie jest mój Pan. Zaczyna się to tak jak wczoraj powiedziałem, również tutaj, czasami w ciszy, kiedy nie ma celebracji liturgii, ale On jest, a ja jestem po prostu na adoracji i że w czasie tej adoracji poznaję Go. A im bardziej Go poznaję, tym mocniej będzie we mnie rodziło się pragnienie. Czy to nie jest tak, że nasze życie określają właśnie pragnienia? A zatem, że moje życie w znaczeniu dokąd dążę, dlaczego się spalam, skąd mam motywację do działania. Czy nie jest tak, że za tym ukrywa się właśnie to, za czym tęsknię? A zatem to, na co uwrażliwiło się moje serce. I jeśli ja będę za dużo dotykał świata, to ja mogę się tak bardzo na niego uwrażliwić, że po prostu on mnie pociągnie. I że ja może jeszcze zachowam sobie wspomnienie Jezusa, ale nie będzie już wtedy tęsknoty, właśnie tego pragnienia, które przekierowuje wszystkie moje motywacje. Jaki jest ten cel, który ja mam teraz tak mocno przed oczami, ten najbardziej wyraźny?
Mogę to sobie przecież określić, kiedy stanę w chwili ciszy, kiedy po konferencji jeszcze odprawimy nowennę, powierzymy się Matce Bożej, a potem będzie ten czas adoracji, gdzie ja będę mógł usłyszeć Jego, a On będzie mógł mówić do mnie, ale gdzie ja też w czasie adoracji, a więc gdzie jest cisza, gdzie jest też zatrzymanie, gdzie ja też mogę usłyszeć siebie samego, moje pragnienia. A to wszystko, kochani, prowadzi nas właśnie do spotkania z tym potrzebującym. I chciałbym, byśmy dzisiaj jako obraz i słowo, które nas pociąga, zajrzeli do Ewangelii, która opowiada historię człowieka zranionego. Znamy ją wszyscy, ale dzisiejszego wieczoru opowiadam ją z pewnego bardzo konkretnego powodu, abyśmy zobaczyli siebie samych. Czy jestem zdolny do poruszenia się wewnętrznego wobec tego, który jest inny ode mnie. Czasami inny znaczy obcy, czasami inny to wywołujący we mnie poczucie niepewności, niepokoju, zagrożenia, może nawet jeszcze jakieś silniejsze uczucia. Właśnie na tej Ewangelii Ojciec Święty Franciszek oparł całą swoją encyklikę o braterstwie. I tu jest jakaś niesamowita tajemnica człowieka, który jest prawdziwy, Samarytanina, człowieka, który jest fałszywy, kapłana i lewity, i człowieka, który jest zły, zbójców, którzy napadli człowieka. Jezus, nawiązując do tego, o co pytali, rzekł: pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko.
Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: ten, który mu okazał miłosierdzie. A Jezus mu rzekł: idź i ty czyń podobnie. Ponieważ bardzo jest konkretny pewien obraz, komentarz, który tutaj papież daje, chcę, żeby jeszcze przez chwilę to właśnie on do nas mówił. To ciekawe, że różnice pomiędzy bohaterami tej przypowieści ulegają całkowitej przemianie w bolesnym spotkaniu z człowiekiem, który upadł upokorzony. Jakie różnice? Właśnie za chwilę usłyszymy. Nie ma już różnicy między mieszkańcem Judei a mieszkańcem Samarii. A zatem, kiedy tam przychodzili, to ci z Judei to byli właśnie kapłani, lewici, a więc Żydzi, a ci z Samarii, no to właśnie ten Samarytanin. Tak na co dzień to czuli bardzo wyraźną, sztywną granicę, mur, żelazny mur między nimi. Ale papież zwraca uwagę, kiedy znaleźli się w sytuacji wobec człowieka upokorzonego, cierpiącego, te różnice przestały mieć jakiekolwiek znaczenie. Pisze, nie ma różnicy, nie ma już kapłana ani kupca. Kapłan to jeden z tych, który go zobaczył i minął, a z kolei Samarytanin to właśnie on był kupcem. Po prostu są dwa rodzaje osób. Ci, którzy są obarczeni cierpieniem i ci, którzy mijają ich z daleka. Ci, którzy się pochylają, rozpoznając człowieka, który upadł, i ci, którzy odwracają wzrok i przyspieszają kroku. Istotnie opadają nasze różnorodne maski, nasze etykiety, pozory i nasze przebrania. To jest godzina prawdy. Godzina prawdy o ziemi mojego człowieczeństwa.
I na co dzień w naszych zwykłych warunkach normalnych możemy nadal tkwić na tych swoich stanowiskach. Ja jestem Żydem, ty jesteś Samarytaninem, wzajemnie wobec siebie czujemy pogardę albo wrogość. Ja jestem kupcem, ty jesteś kapłanem, wzajemnie czujemy wobec siebie jakąś pogardę, czujemy się wyżsi, ważniejsi. I tak może minąć całe życie. A jeśli Pan Bóg jest dla nas łaskawy, to obie strony, te, które zbudowały, postawiły między sobą mur wrogości, to obie strony spotkają się nagle wobec sytuacji, która powoduje, że to traci na znaczeniu, kim jesteśmy, jakie mamy role społeczne. To jest właśnie moje odniesienie, jak zareaguję, kiedy obok mnie pojawi się człowiek, który został upokorzony. Człowiek, który doznał cierpienia. Człowiek, który nagle znalazł się w bezsilności. W tym momencie muszę z powrotem wrócić w to miejsce, w którym jesteśmy. Bo tylko Pan Bóg może rozwiązać wówczas ten problem. Pan Jezus specjalnie pewne rzeczy wyolbrzymił, żebyśmy nie czuli się zbyt pewni siebie, że nasze role społeczne, że ja się urodziłem w Kościele katolickim, dają mi jakąkolwiek przewagę nad tym, który jest z innego kościoła czy wyznania. A Pan Jezus mówi: nie. To nie jest powód, dla którego ty możesz się poczuć lepszy, bardziej dumny z siebie. To wszystko, to poczucie zbudowanej pewności siebie może runąć jak domek z kart, jeżeli ja tu w obecności Jezusa w Eucharystii nie będę przemieniał swojego wnętrza i uzdalniał mojego serca do otwartości. Ja muszę ćwiczyć swoją gotowość do przyjmowania tego, kto jest inny ode mnie. I nie mam na myśli jakichś w tej chwili spraw, które są specjalnie wyolbrzymiane, czy też pewnych nieznanych nam planów jakichś politycznych. W ogóle nie o to chodzi.
Nie chodzi o to teraz, byśmy ulegli jakiemuś fałszywemu poczuciu wstydu i teraz otworzyli swoje granice, jak uczyli to nasi uczynili zachodni sąsiedzi, i żebyśmy wszystkich wpuścili tak jak idzie, bo oni są biedni. Nie. Ja w tym wszystkim muszę nadal zachować zdrowy rozsądek. Ale zachowanie zdrowego rozsądku nie usprawiedliwia serca zamkniętego. Mogę bowiem być otwarty na tego, kto jest inny ode mnie, już wykraczając poza granice osiedla naszego kraju, patrząc na zupełnie nam obcych ludzi, nawet z innej kultury. I teraz, kiedy ja patrzę na te obrazy, muszę spróbować poczuć, co jest we mnie. Czy to te obrazy wywołują we mnie poczucie, że jest mur nie do przekroczenia? Czy też zauważę, że jednak jest we mnie otwartość, życzliwość, zdolność do współcierpienia, do współodczuwania. Jak ja mogę się zjednoczyć z Chrystusem w czasie Eucharystii, cierpiącym, przelewającym za mnie krew, jeżeli moje ludzkie człowieczeństwo nie będzie zdolne do współodczuwania z tymi, którzy cierpią, którzy są upokorzeni? Pewien przykład, który papież wymienia, dotyczy niepełnosprawnych. A ja bym powiedział wszystkich rodzajów niepełnosprawności. Przecież mamy ich wiele. Człowiek może być niepełnosprawny na różne sposoby, nie tylko wtedy, kiedy odmawiają mu posłuszeństwa jego nogi czy jego ręce. Może być tak niepełnosprawny, że nie jest w stanie funkcjonować w społeczeństwie, że można bardzo łatwo takiego człowieka zignorować, zlekceważyć, ominąć z daleka. Moje reagowanie na ludzi bezdomnych. Jest tu taki fragment, nie wiem, czy akurat uda mi się teraz na niego trafić. Przypowieść każe nam przyjrzeć się tym, którzy przechodzą z daleka. Ta niebezpieczna obojętność mijania z oddali, zawiniona lub nie, będąca wytworem pogardy lub smutnego rozproszenia uwagi, czyni z postaci kapłana i lewity równie smutne odzwierciedlenie tego dystansu, który wyraźnie odcina nas od rzeczywistości. Istnieje wiele sposobów mijania z oddali.
Jeden to skupienie się na sobie, ignorowanie innych, obojętność, mijanie z oddali. Jak bardzo potrzebujemy, żeby właśnie od tego nas Pan Bóg zachował. Mówił papież, nie znajdę tego fragmentu, ale pięknie tu pisze, tak, że przemawia to do serca, właśnie o tych niepełnosprawnościach. Za bardzo żeśmy skupili uwagę, że niepełnosprawny to jest tylko ten człowiek, który jest na wózku albo który się porusza przy pomocy kuli. Że niepełnosprawny to jest ten człowiek, który leży w łóżku, nie może powstać. A gdzie widzenie naszych innych niepełnosprawności? Tych, które mogą dotknąć naszego nieradzenia sobie z emocjami, uczuciami, niezdolności do unoszenia napięcia. Czy to nie jest niepełnosprawność? A jeszcze głębiej nasze duchowe oblicze. Ile tu jest niepełnosprawności? Kiedy, tak jak wspomniałem, dotyka to naszej moralności, nieradzenia sobie z moralnością. Te czerwone błyskawice, one pokazują na to, że coś dzieje się z moralnością. Że strukturę, jaką dał nam Pan Bóg, zdolną do współodczuwania, że tę strukturę w jakiś sposób zniekształcono. Niepełnosprawność. Nie potrafię się wzruszyć sercem, współczuć wobec słabszego, ale kiedy wobec tego słabszego rodzi się we mnie agresja, to znaczy, że coś złego stało się ze mną, z ziemią mojego człowieczeństwa. I tak dzieje się, kiedy człowiek zatraci Boga sprzed swoich oczu, kiedy postawi mu się przed oczy coś innego.
Jakiś rodzaj ideologii, która będzie mówić o tym, że ja jestem największy, ja człowiek, że ja mogę tworzyć prawdę, że ja mogę decydować o innych. Kochani, Eucharystia to jest miłość. I jeśli uczciwie będziemy do niej przystępować, to znaczy otwarci, to ona będzie nas zmieniać. I o to przecież chodzi, tak naprawdę tego pragniemy. A zatem, żeby dopełniało się moje podobieństwo do Boga. Ten obraz, na wzór którego ja zostałem stworzony. Ale po drodze muszę pokonać pewne przeszkody. Takie, które się pojawiły wraz z grzechem pierworodnym. Ja jestem urodzonym egoistą. A jeszcze w moim życiu wypracowałem sobie to, że jestem też egocentrykiem. I to powoduje we mnie ten konflikt, że kiedy pojawia się ktoś cierpiący, to zamiast współodczuwania czasami nawet czuję złość. Bo on przeszkadza mi w skupianiu na sobie, użalaniu się nad sobą, myśleniu o sobie. Teraz wykrada mi mój czas, moją uwagę. Tylko Jezus ma taką moc, żeby mnie uwolnić od skupienia nadmiernego na sobie i zwrócić się ku innym, a więc bym stał się otwarty wobec tego, kto jest inny ode mnie. Tego, który przychodzi, który puka do mych drzwi, a zatem woła o uwagę. Dzisiaj po raz kolejny odebrałem telefon od takiej pewnie jednej z licznych akcji pewnej fundacji, która prosi o jednorazowy datek na pomoc jakiemuś najczęściej choremu dziecku. Raczej jestem wobec tego zdystansowany. Ale dzisiaj, kiedy słuchałem w słuchawce głos niesamowicie zmęczonej osoby, po głosie poznawałem, że to jest starsza osoba, która musiała być może wiele godzin już dzwonić po różnych numerach. Oczywiście, że to jest zbiórka na jedno z licznych chorych dzieci w Polsce. I akurat kiedy obok mnie miałem obraz, właściwie zdjęcie ojca Pio, który wisi właśnie tam w miejscu, gdzie pracuję, I w czasie tej rozmowy, jak ta kobieta do mnie mówiła, ja patrzyłem na to zdjęcie ojca Pio. I sobie pomyślałem, i co? I mogę tak teraz jej po prostu powiedzieć, że nie pomogę? Oczywiście nie mogę w tym być zniewolony, że muszę pomagać. Ja muszę mieć wolność. Inaczej to wszystko nie będzie miało sensu i udzielana mi pomoc nie będzie mi sprawiała radości. Ja muszę cały czas wiedzieć, że ja mogę pomóc, a nie muszę. I oczywiście jest wiele takich innych telefonów, na które odpowiadam negatywnie, ale chodzi o tą zdolność do współodczuwania. Żebym się od razu nie zamykał, ale posłuchał. Żeby na samo słowo uchodźca nie pojawiały się we mnie wszystkie możliwe blokady, że w ogóle nie chcę słuchać. My dobrze wiemy, że z tym mogą się rodzić komplikacje, mogą się rodzić niebezpieczeństwa. Jeszcze raz powtarzam, nic bez rozumu. Ale tu nie chodzi o rozum, który sobie poradzi. Chodzi najpierw o serce, bo jeśli ono pozostaje zamknięte, to i ten rozum nie będzie miał żadnej roboty, on będzie bezrobotny. I właśnie tę wrażliwość daje mi Eucharystia. A zatem wyrywa mnie z tego zaklętego kręgu poruszania się tylko wobec siebie samego. Pan Jezus przychodzi po to, żeby mnie uwolnić. On mnie wyprowadza z mojego ego. Po to, żeby moje życie zaczęło krążyć wokół chrystocentryzmu. Pan Jezus w centrum. Chrystus źródło mojego życia, ale również Pan Jezus najważniejszy cel mojego życia. Oby Pan Jezus nas wszystkich zintegrował, żeby nas pozbierał i byśmy mogli żyć właśnie tą ogromną radością, że żyjemy dzięki Niemu i że żyjemy dla Pana. Amen.